Jezu, no wiem, no ja to czuję. Rozsiałam szczęście wokół siebie, a teraz zbieram plony. Zresztą wiesz, normalnie, był u mnie ostatnio na przepustce dwa tygodnie temu, a dzisiaj... Jedną skórę imię mamy. Imię mamy. Imię mamy. Czy ty nie rozumiesz, że szczęście trzeba przywoływać, bo samo nie przylezie?
To nie jest takie proste.
Jezus, ja mam całe życie takie proste.
A ja nie. Mam problem i nie potrafię go rozwiązać! Proszę bardzo, rozwiąż go. Bez sensu, bez sensu, kurwa, bez sensu. Ja nawet nie potrafię poznawać ludzi. Nie potrafię.
A może lepiej wyjadę do babci, do Chrzanowa, żeby zacząć wszystko od nowa. Bez pierścionków. Panowie, świeże mięso! Co myślisz?